Dobrze, dzisiaj <clears throat> będę mówił na temat, gdzie szukać pomocy w trudnych sytuacjach, gdzie szukać pomocy, kiedy mamy problemy w naszym życiu. I chciałbym, abyśmy przeczytali Psalm 121. Psalm 121, Pieśń pielgrzymek. Oczy moje wznoszę ku górom, skąd nadejdzie mi pomoc. Pomoc moja jest od Pana, który uczynił niebo i ziemię. Niechaj nie da się potknąć Twej nodze, niech nie drzemie stróż Twój. Oto nie drzemie, ani nie zasypia stróż Izraela. Pan stróżem Twoim, Pan cieniem Twoim po prawicy Twojej. Słońce nie będzie Cię razić za dnia, ani księżyc w nocy. Pan strzec Cię będzie od wszelkiego zła. Strzec będzie duszy Twojej. Pan strzec będzie wyjścia i wejścia Twego na wieki. A w innym tłumaczeniu trzeci werset z tego 121 psalmu mówi coś takiego. Tutaj jest napisane: niechaj nie da się potknąć Twej nodze, niech nie drzemie stróż Twój. A w innym tłumaczeniu jest napisane coś takiego: On nigdy o mnie nie zapomni i mnie nie zignoruje. W innym jeszcze tłumaczeniu: Bóg czuwa nad każdym krokiem ludzi Mu oddanych. On nigdy o mnie nie zapomni i mnie nie zignoruje, czyli mnie nie zlekceważy. I Bóg czuwa nad każdym krokiem ludzi Mu oddanych. A piąty werset, tu jest napisane: Pan stróżem Twoim, Pan cieniem Twoim po prawicy Twojej. A w innym tłumaczeniu jest napisane: On jest zawsze po Twojej stronie, aby schować Cię bezpiecznie w Jego obecności. I ten psalm 121 jest jednym z 15 psalmów, tak zwanych psalmów pielgrzymkowych. Od 120 psalmu do 134 psalmu. Wszystkie, kiedy przeczytacie, nagłówki mówią pieśń pielgrzymek. I mówi się o tym, że to były psalmy, <clears throat> które były śpiewane przez ludzi, którzy przychodzili przez Izrael, który przychodził na święta, pielgrzymował do Jerozolimy i kiedy wchodzili do Jerozolimy, wchodzili na górę, gdzie jest świątynia Pana, śpiewali pielgrzymi te pieśni. Jednym z tych psalmów był psalm 121. Inny psalm mówi: uradowałem się, gdy mi powiedziano, 122, czyli te psalmy od 120 do 134 są pewną ciągłością, jeżeli je przeczytacie, są bardzo ciekawe. I jednym z tych psalmów jest psalm 121. Możecie sobie wyobrazić, kiedy szli ludzie na pielgrzymkę, kiedy pielgrzymowali do Jerozolimy, kiedy już wchodzili do Jerozolimy i zaczynali śpiewać coś takiego. Oczy moje wznoszę ku górom, czyli szli na górę i mówili: oczy moje wznoszę ku górom, skąd nadejdzie mi pomoc.
I myślę, że to jest bardzo fajne, kiedy mamy sytuacje, w których jest nam trudno. To nie chodzi o to, że jest nam fajnie, kiedy jest nam trudno, <laughs> tylko chodzi o to, że powinniśmy sobie zadać pytanie, jaka jest nasza postawa, gdzie szukamy schronienia, gdzie szukamy pomocy w trudnych sytuacjach naszego życia. Czy w naturalny sposób przychodzi nam prośba i wołanie do Boga, czy w naturalny sposób nawet to westchnienie do Boga, Boże, pomóż mi, czy pierwszą rzeczą, którą robimy, to zaczynamy kombinować, jak rozwiązać problem. Ja nie mówię, że nie mamy używać mądrości, ja nie mówię, że Bóg nie dał nam mądrości, inteligencji po to, abyśmy z niej korzystali, ale ważne jest to, abyśmy za każdym razem w sytuacjach, kiedy jest nam trudno, kiedy potrzebujemy pomocy, pierwsze nasze westchnienie, pierwsze nasze myśli były skierowane w kierunku Boga, dlatego że On jest źródłem rozwiązania każdej sytuacji. Dlatego że On jest źródłem przyjścia pomocy do naszego życia. I dalej tu jest napisane takie, że skąd nadejdzie mi pomoc? Psalmista mówi, wznoszę moje oczy ku górom, idę do Jerozolimy, wchodzę już po tym górzystym terenie w miejsce świątyni i mówię, jestem w potrzebie, jestem w miejscu, w którym potrzebuję pomocy i wznoszę moje oczy ku górom. Dlatego, że na górze jest świątynia, na górze jest Pan, na górze jest ten, który przyniesie rozwiązanie do mojego życia. I dalej mówi, tak, pomoc moja jest u Pana, który uczynił niebo i ziemię. I myślę, że bardzo istotną kwestią jest w naszym życiu, w życiu chrześcijańskim, jakiego znasz Boga. Jakie masz zrozumienie Boga? Jakie masz objawienie Boga? Boże Słowo mówi, że mamy się przemienić na myśli Chrystusowe, że mamy odnowić nasz umysł, aby nasze myśli były Chrystusowe i nasze myśli powinny być myślami, tak jak Chrystus myślał o swoim Ojcu, kiedy był na ziemi, między innymi. Dlatego ważne jest, abyśmy rozumieli to, kim jest mój Bóg, co potrafi mój Bóg, co On uczynił dla mnie i dla każdego z nas. Bo kiedy wołasz do Boga, to musisz mieć pewność i wiarę, tak jak jest napisane, że On nagradza tych, którzy Go szukają. Że On przychodzi z pomocą dla tych, którzy wołają o pomoc. Że On jest tym, który nigdy nie zapomni o mnie i nigdy mnie nie zignoruje. I On jest tym, który mnie uzdrawia. On jest tym, który mnie zaopatruje. On jest tym, który mnie wyprowadza na wolność. On jest tym, który mi przynosi radość. On jest tym, który przynosi mi pokój. On jest tym, który podnosi moje życie. On jest tym, który złamał więzy nieprawości nad moim życiem. I to jest ważne, abyśmy mieli zrozumienie, w jakiego Boga wierzymy.
Abyśmy mieli objawienie tego i chodzili w zrozumieniu i objawieniu tego, kim jest mój Bóg. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli wierzę, jeżeli mam właściwą wiarę w Boga, jeżeli mam właściwe myśli o Bogu, jeżeli mam właściwe myśli o tym, co Bóg myśli o mnie i na mój temat, to łatwiej mi jest wołać do Boga o pomoc, łatwiej mi jest z wiarą przychodzić i z ufną odwagą przed Boży tron. I kiedy mam objawienie na przykład tego, że Chrystus przelał swoją krew za mnie i ta krew się cały czas przelewa, to wierzę w to, że kiedy wyznaję swoje grzechy, to Bóg mi przebacza. Kiedy mam objawienie tego, że ta krew płynie, że ta krew przepłynęła, to mam objawienie tego i wierzę w to i rozumiem i z ufną odwagą wchodzę w miejsce święte przez wiarę. Wchodzę przed Boży tron i łatwiej jest mi wejść przed Boży tron. I rozumiem to i jestem pełen wiary w to, że kiedy przychodzę przed Boży tron, kiedy zrzucam swoje troski, to On przychodzi ze swoim rozwiązaniem, ze swoim podniesieniem i swoim posileniem. I dlatego tak ważne jest, że kiedy wołamy do Boga, kiedy modlimy się tym psalmem, kiedy psalmista szedł i kierował swoje oczy, swój wzrok ku górze, do świątyni Pana, on wiedział, że stamtąd nadejdzie mu pomoc od Boga, który jest napisane, który stworzył, uczynił niebo i ziemię. Bo takim jest Twój i mój Bóg. On jest tym, który uczynił niebo i ziemię. I kiedy zaczynasz wołać do Boga i kiedy zaczynasz wierzyć w takiego Boga, że On powołuje rzeczy, których nie ma, to, czego nie ma, powołuje do bytu, to zaczyna twoja wiara wzrastać. Dlatego, że kiedy spędzasz czas z Bogiem, kiedy spędzasz czas w Bożym Słowie, kiedy spędzasz czas w Bożej obecności i w modlitwie, to zaczynasz coraz bardziej Boga poznawać. A kiedy zaczynasz coraz bardziej Boga poznawać, to zaczynasz mieć pewność tego, że kiedy jesteś w trudnej sytuacji, że kiedy jesteś w momencie potrzeby pomocy, potrzeby, aby pomoc przyszła z nieba, to kiedy przychodzisz do Niego i modlisz się, to wiesz, że On przyjdzie, bo On jest tym, który stworzył niebo i ziemię. Bo On jest tym, który powołuje to, czego nie ma do bytu. Bo On jest tym, który wskrzesza z martwych. Bo On jest tym, który uzdrawia. Bo On jest tym, który uwalnia. Bo On jest tym, który jest moim sztandarem. Bo On jest tym, który jest moim pasterzem. Bo On jest tym, który jest moim pokojem. Bo On jest tym, który jest pełen łaski i mocy dla mnie. Bo On jest tym, którego myśli są o pokoju, a nie o niedoli. Bo On jest tym, który wyprowadza więźniów na wolność. I wtedy, kiedy patrzysz swoimi oczami do Boga, to nie jest takie To jest to pełne wiary. To jest to pełne zaufania i przynosi to wiarę, przynosi to pewność i przynosi to odwagę do tego, że Bóg z tobą przeskoczysz z Bogiem każdy mur. I to jest tak bardzo ważne. I to jest tak bardzo ważne, że kiedy rozumiemy i mamy objawienie, kim jest Bóg, co dokona dla każdego z nas, to wtedy wiemy, że ta pomoc przyjdzie i ona nie przyjdzie od słabego, lichego Boga, ale ona przyjdzie od potężnego, potężnego, namaszczonego Chrystusa. I to jest tak bardzo ważne. I niechaj nie da się potknąć twej nodze i niech nie drzemie twój stróż. Bóg czuwa nad każdym twoim krokiem. Jeśli jesteś osobą, która wierzy, jeśli jesteś osobą, która jest Jego dzieckiem, jeśli jesteś osobą, która poświęciła swoje życie, jesteś oddany Mu, to On czuwa nad każdym twoim krokiem. To znaczy, że On nie da się potknąć twojej nodze. A nawet jeśli, jest napisane, jeśli sprawiedliwy siedmiokrotnie upadnie, to i tak Pan go podniesie. To i tak Pan go podniesie, dlatego że On czuwa nad krokiem ludzi Mu oddanych. Dlatego, że On czuwa nad tym, że kiedy stawiasz swój krok, to On jest z tobą. I to jest tak bardzo ważne, że kiedy przychodzimy trudne sytuacje, to jest tak bardzo ważne, że kiedy przychodzimy w miejsca potrzeby, to powinniśmy zaufać Bogu, że On jest tym, który mnie podnosi, bo to jest mój Bóg. Bo to jest mój Bóg. I On nie da się potknąć mojej nodze. On jest tym, który nie drzemie. On jest tym, który się nie męczy, Boże Słowo mówi. On jest tym, który zawsze czuwa nad tobą. Nie mieliście czasami takich sytuacji, że ostatnio nawet z sobą kiedyś rozmawialiśmy na ten temat, że kiedy coś się stało, jakaś drobna rzecz i w pewnym momencie tylko powiedziałem, Boże, fajnie, żeby to się stało. Potrzebuję takiej sytuacji, już nie mówię o szczegółach. I praktycznie mija parę godzin i te rzeczy się dzieją. Nawet czasami jest westchnięcie do Pana Boga. Czasami jest westchnięcie do Pana Boga, ale ono jest do Pana Boga. Do mojego Ojca. Fajnie, żeby te sprawy się ułożyły w pracy i praktycznie na drugi dzień te sprawy układają się w pracy. Fajnie, żeby mój pociąg się nie spóźnił, bo się spieszy i pociąg się nie spóźnił. Mówię, to są może takie drobne rzeczy, o których mówię, ale to jest ważne, to pokazuje o jednej bardzo ważnej kwestii, że mój Bóg i Twój Bóg, On nie śpi. On nie śpi. On cały czas czuwa nad Izraelem i cały czas czuwa nad swoimi dziećmi, a my w Jezusie Chrystusie jesteśmy Jego dziećmi.
Jesteśmy Jego dziećmi. I kiedy psalmista, kiedy ludzie, i psalmista, ale kiedy też pielgrzymi szli do Jerozolimy, kiedy chodzili już po tych stopniach i szli w kierunku góry, na której stała świątynia, to oni śpiewali: mój Bóg, mój Bóg jest moim stróżem i On nigdy nie śpi. I można by powiedzieć, bogowie, którzy są pogańskimi bogami, oni śpią i zapominają o swoich ludziach, a mój Bóg nigdy o mnie nie zapomina. Mój Bóg jest tym, który nie śpi, ale On cały czas czuwa. W Starym Testamencie jest taki fragment, w którym jest napisane, że Bóg przepatruje ziemię i szuka tych, aby ich wzmocnić, tych, którzy Go szukają. Bóg przepatruje ziemię i szuka tych, którzy Go szukają, którzy wołają do Niego, aby ich wzmocnić. Aby ich wzmocnić. A ty i ja czasami wołasz w dzień, a czasami wołasz w nocy. To znaczy, że Bóg też w nocy szuka, bo On nie śpi. Tych, którzy czasami w nocy wołają i szukają Jego oblicza, aby ich podnieść, aby ich zachęcić, aby ich wzmocnić, aby dać im mądrość, aby dać im pokój, aby dać im posilenie. Bo On nie śpi. On nigdy nie zasypia. Na straży strażnikowi nie wolno było usnąć. Była za to poważna kara. A Bóg jest stróżem Izraela. Bóg jest stróżem twoim i moim. Pan stróżem twoim, Pan cieniem twoim po prawicy twojej. I bardzo ciekawa jest sprawa taka, że kiedy ktoś stał w sądzie, to obrońca stał po prawej stronie. To znaczy, że kiedy wołasz do Boga, to musisz mieć świadomość tego, że On jest twoim obrońcą. Duch Święty, Jezus wstawia się za nami po prawicy. Bóg jest tym, który chroni mnie. Jest napisane, że Duch Święty jest adwokatem, parakletos. Adwokat stoi po prawej mojej stronie. Duch adwokat stoi, Bóg adwokat stoi po prawej mojej stronie i mówi: nie masz prawa do diabła, nie masz prawa, bo to jest moje dziecko. Kiedy twoje życie podoba się Bogu, to Jego ochrona jest nad tobą i krew Chrystusa ma moc. Pan jest stróżem po prawicy mojej. On jest po prawicy twojej.
On jest zawsze po twojej stronie, aby schować cię bezpiecznie w Jego obecności. Inne tłumaczenie tego fragmentu: On jest po prawicy mojej. On jest zawsze po twojej stronie, po prawej stronie, można by powiedzieć, aby schronić cię bezpiecznie w Jego obecności. Jest napisane, że jesteśmy w Chrystusie, jesteśmy zanurzeni w Chrystusie, jesteśmy cały czas w Jego obecności. Bo On jest tym, który jest moim stróżem. Bo On jest tym, który stoi po mojej prawicy. Bo On jest tym, który chroni moje nogi. Bo On jest tym, że kiedy nawet zdarza się, że upadnę, to i tak mnie podniesie. Bo moje zaufanie jest w Bogu. Bo moje zaufanie jest w Bogu. Słońce nie będzie cię razić za dnia, ani księżyc w nocy. To jest niesamowite, w jaki sposób pielgrzymi śpiewali. Czasami szli w słońcu, bo to nie jest czasami szli w słońcu, czasami szli w nocy. I powiedzieli coś takiego i śpiewają coś takiego. Słońce nie będzie mnie razić za dnia. Dlaczego? Dlatego, że mój Bóg jest moją ochroną, bo mogę się schronić w cieniu Jego prawicy, bo mogę się schronić w cieniu Jego obecności, bo mogę w cieniu Jego obecności czuć się bezpiecznie. Taki jest Twój i mój Bóg. Taki jest Bóg w Jezusie Chrystusie. Taki jest Bóg, który każdego z nas kocha, bo On jest Twoim i moim stróżem. Pan strzec będzie Cię od wszelkiego zła, strzec będzie duszy Twojej. On będzie strzegł Twojej duszy. On będzie strzegł Twoich emocji, On będzie strzegł Twoich myśli. Dlaczego? Dlatego, że kiedy poddajemy się w posłuszeństwo Jego Słowu, to nasze myśli są przemienione. To nasze myśli są odnowione. A kiedy nasze myśli są odnowione, to nasza dusza jest zabezpieczona, dlatego że nasze emocje są inne. I kiedy przychodzi Jego pokój, to nasza dusza też jest strzeżona, bo On jest szalom, bo On jest pokojem, bo On jest tym, który przyprowadza pokój do naszego życia. I On jest tym, który chce przynosić pokój przez nasze życie. Przez nasze życie. W miejscach, gdzie pracujemy, w miejscach, gdzie żyjemy, gdzie się uczymy, gdziekolwiek wstępujemy, to przynosimy, powinniśmy w każdym razie przynosić Boży pokój. Boży pokój. Pan strzec będzie wyjścia i wejścia Twego. Pan strzec będzie wyjścia i wejścia Twego.
I w innym tłumaczeniu <laughs> jest bardzo ciekawe, jest napisane coś takiego. Będę bezpieczny, kiedy będę opuszczał dom i bezpiecznie wrócę i zawsze będzie mnie chronił. Będę bezpiecznie wychodził z domu i będzie mnie chronił w całej drodze, aż wrócę do domu. To jest napisane, Pan strzec będzie wyjścia i wejścia Twego. I można by powiedzieć w taki sposób. Pielgrzymi wychodzą z domu i śpiewają tą pieśń i mówią tak. Kiedy wychodzę z domu, Bóg już jest ze mną i strzeże moich nóg. Strzeże mnie i bezpiecznie wyjdę i pójdę na pielgrzymkę i wrócę do domu. Ale to słowo też mówi coś takiego, że kiedy rozpoczynasz dzieło Boże, kiedy rozpoczynasz rzeczy z Bogiem, to On jest z tobą od początku, poprzez całą podróż do końca. Kiedy nawracasz się, to Bożym zamiarem jest, aby być z tobą, aby być z tobą od początku nawrócenia przez całą drogę życia tutaj na ziemi z Nim, aż do końca. I kiedy rozpoczynasz jakiś, nie wiem, projekt, cokolwiek to nazwiesz, kiedy Bóg położył ci coś na serce, to Bóg jest z tobą od początku do końca i cały czas w tej drodze. On nigdy cię nie opuszcza. On nigdy nie zapomina o tobie. On jest z tobą od wejścia do wyjścia. I cały czas, cały w tej drodze. Tylko psalmista mówi w innym tłumaczeniu, on bezpiecznie mnie chroni w momencie, kiedy wychodzę z domu, idę, podróżuję i wracam do domu. I on cały czas jest ze mną. A w innym słowie jest napisane, że Bóg zakłada obóz aniołów wokół tych, którzy się go boją. Posyła aniołów. Pamiętacie historię, kiedy Abraham zaprzysiągł swojego sługę, aby znalazł żonę dla Izaaka. I tam sługa mówi: Panie, poślij anioła przede mną. Poślij anioła przede mną. I Bóg mówi coś takiego tutaj. I to też pokazuje ta historia wyboru żony dla Izaaka. Od początku do samego końca Bóg był ze sługą Abrahama. Od początku do końca Bóg był ze sługą do Abrahama. Teraz i na wieki. On jest tym, który jest teraz i na wieki. On jest tym, który strzeże ciebie i jest początkiem wejścia i wyjścia twojego. I z tobą jest przy wejściu i wyjściu, teraz i na wieki. I to się nie zmieni. I to się nie zmieni.
Dlatego ważne jest, abyśmy, kiedy są sytuacje w naszym życiu, spotykają nas różne sytuacje i mogą być czasami trudne, kiedy potrzebujemy pomocy. Nie znaczy to, że nie mamy zwracać się o pomoc do ludzi. Nie mówię o tym. Ale pierwsza reakcja, pierwsza naturalna reakcja powinna być: mój Bóg jest moją pomocą. I później Bóg używa ludzi. Przychodzimy, prosimy o modlitwę, prosimy, potrzebujemy pomocy. Ale ważne jest, żeby mieć serce za każdym razem nastawione na Boga. I nawet jeżeli nie zwrócisz się od razu do Boga, to wierz w to, że pomoc przychodzi od Boga. On używa ludzi, używa sytuacji, używa okoliczności po to, aby ci pomóc. Bo On jest twoim i moim stróżem. On jest tym, który chroni twoje i moje życie i On nigdy się nie spóźnia. On nigdy się nie spóźnia. Czasami przychodzi w ostatniej sekundzie. <laughs> To fakt. Czasami się zdarza, że przychodzi w ostatnich minutach. Ale przychodzi. Ale przychodzi. Bo On się nie spóźnia. I On jest Panem czasu. I On jest tym, który jest po naszej prawicy. Bardzo chciałbym was zachęcić tym, abyście myśleli w taki sposób o Bogu. Kiedy będziecie czytali ten psalm, abyście pamiętali o tym, że On jest naszym stróżem, że On jest naszym przewodnikiem, że On jest tym, który jest naszym pokojem, że On jest tym, który zawsze myśli o nas dobrze. Dobrze. O każdym z nas. Abyśmy spędzając czas z Bogiem w modlitwie, abyśmy spędzając czas z Bogiem w Słowie, prosili Ducha Świętego, aby objawiał nam i poznawał, dał poznać nam się takim, jakim jest. Abyśmy mieli objawienie Boga takim, jakim On naprawdę jest. Bo kiedy masz zrozumienie i kiedy masz objawienie tego, jaki Bóg jest naprawdę, to twoje życie i moje życie jest pełne, jest bardziej spokojne, powiedziałbym. Jest pełne ufności, że On jest Bogiem wejścia i wyjścia twojego. Że On jest tym, który chce cię chronić, że On jest tym, który chce cię wzmacniać, że On jest tym, który chce cię posilać, że On jest twoim stróżem i On jest tym, który jest po twojej prawicy. Po twojej prawicy i możesz się schronić w cieniu Jego skrzydeł. I możesz się schronić w cieniu Jego obecności. I bardzo ważne jest to, abyśmy nie zapominali o tym, że On jest tym, który jest sednem naszego życia. Amen.